Przechodzimy teraz do następnej konkurencji. Będzie to obieranie ziemniaków na czas. Wystartowali. Bardzo pięknie. Widzę, że Smolarzyny sobie radzą wyśmienicie. Bardzo pięknie. Brzuza Stadnicka też niczego sobie, chociaż pani to chyba czesze te ziemniaczki, chyba jakieś frytki będą. Bardzo pięknie. Przypominam, że przynosimy na start tylko obrane ziemniaczki, bez obierek. Tak, zostawiamy. Bardzo ładnie, uwaga, kopanie już są na miejscu.
Kurwa, jeden ziemniak mi został.
Czyli kopaniom zapisujemy już 3 punkty. Drugie miejsce Brzuza Stadnicka. Trzecie miejsce Smolarzyny. Żołynia jeszcze struga. Ale to nie koniec. Zaraz szanowny jury przyjdzie i sprawdzi, w jaki sposób obrali. Może kogoś trzeba będzie zdyskwalifikować. Może mały doping. Brawa, ostatnie 10 metrów, finish. Brawa! Pani Krysiu, zapraszamy do pachołka. Przypominam, że każda osoba miała obrać kilogram ziemniaczków. Oceniamy. Parę oczek tylko było. Tutaj pięknie okrąglutkie. Kopanie. Bardzo ładnie. I Żołynia.
Ja proponuję na wagę.
Tu jest pierwszy sort najdokładniej. Chociaż zajęli ostatnie miejsce, ale najpiękniej obrane ziemniaki. Dobrze przypominam, czyli tak, pierwsze miejsce zajęło sołectwo Kopanie. Brawa! Drugie miejsce Brzuza Stadnicka. Trzecie miejsce Smolarzyny. I czwarte miejsce Żołynia. Brawa!